Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się Weza i zapraszam was do Overwatch Workshop. Rzecz, która wyszła z tydzień temu. Od tamtej pory pojawiło się strasznie dużo nowych game modów i pomiędzy nimi dzisiaj sprawdzimy sobie trzy. Zaraz zobaczycie, jakie to będą, ale pierwszy z, tej, z, z tego game modu jestem najbardziej zadowolony. Jest to Five Nights at Mei. Znaczy może nie do końca pięć nocy, ale jedna noc i to jest dzień. I to tyle. Ale chodzi o to, że jesteśmy Mei, która jest schowana w pokoju kontrolnym i musimy przeglądać kamery i ukrywać się, znaczy ukrywać. Gdy zobaczymy, że w, w, w kamerze w kadrze jest Bastion, to on się zamraża i nie możemy mu pozwolić na dostanie się do naszego pokoju kontrolnego. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. To jest trochę dziwne. Ja to już raz nagrałem, więc trochę ogarnąłem bardziej, jak to działa. Ale teraz, ale teraz zobaczcie.
World is worth fighting for.
Uuu, są. Jest ich czterech. Jest ich czterech, więc wiem, że tu jest czterech. Więc mogę ich trzymać wiecznie zamrożonych. Chociaż to nie jest prawda, bo nie mogę ich wiecznie trzymać zamrożonych. Eee, <laughs> cześć, z tej strony. Dokładnie. Eee, tutaj nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Tutaj chyba chodzi o baterię, więc wracamy tutaj i szukamy. U, u. Tutaj jest jeden. Tutaj jest drugi. Trzeci. U, u! O! I tu jest Pietrowicz. Dobra, i, i gdy mam tą kopułę na sobie, oni nie mogą do tego pokoju wejść. I to jest dosyć straszne. A, mam go! Mam go! Dobra, i on przykładowo umrze. I kolejny wchodzi i go to, to od razu zamraża. Widzicie? O Boże, dobra. Jest tutaj. O! O! Jest obok mnie, czemu mnie nie zabija? Halo? Halo? Możecie mnie nie za... Możecie... A, to nie mogę ich tak, nie mogę tak z nimi rozmawiać. Dobra, ale... E, trochę się kamera buguje, ale... Dobra, i widzicie, są kamery. Widzę ich tylko trzech. I tutaj <laughs> jest trzeci, czwarty, dobra. E, gdzie są? Oni się... Skubani... O, dobra, widzę ich. Wszyscy są tutaj. E! E! Nie może wejść, dobra, nie może wejść. Pilnuję go. I muszę się utrzymać przez trzy minuty dwadzieścia sekund. E! E! Dobra, i... No, Ich to, ich to zamraża, więc oni giną.
Cold as ice.
Yy. Mi się wydaje, że każda rzecz indywidualnie indy, indywidualnie ma swoją moc. Nie, ani mi się waż, cwania. Skończyła mi się moc w tym! Skończyła mi się moc! Dlaczego to trzeba tak pilnować? Dlatego trzeba tak pilnować. Dobra, rozumiem. Czyli muszę to rozegrać bardziej mądrze. Bardziej mądrze. Bardziej mądrze to rozegraj, bardziej mądrze to rozegraj. Taki dobry koncept, tak mi się podoba. Naprawdę, bardzo mi się podoba, ale... Ale...
Kurczę, boję się! Mimo że to nawet nie jest takie straszne. Czyli, zobaczmy, czyli... Czyli <clears throat> nie widzę żadnej mocy. Dobra, gdzie oni są? Tutaj są dwa. Gdzie te cwaniaki są? A tu jest jedna. Dobra, tu są trzy. Uuu, Boże, Boże! Idzie do mnie świąteczny bastion! Dobra, dobra. Nikogo to nie zamrozi. Może teraz! Dobra. Nie. Muszę jednego z nich złapać. Będę ich <laughs> próbował oszukać. Patrzę na kamery, ta, ta, ta! Uuu! Tutaj, tutaj, tutaj! Dobra, są zamrożeni. Dobra, nie żyję. Ha, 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 ha! Myślicie, że jesteście cwani? Nie jesteście. Muszę ich pilnować kamerami. Tutaj jest jeden, jest zaraz przy drzwiach. Gdzie jest kolejny? Gdzie jest ten? Tego nie ma. Gdzie on był? Zniknął. Uuu! Uuu! Dobra, nie ma go. Tutaj jest jeden. Tutaj jest... O Jezusie! Zło, zło, złe, złe. Nie wiem, która bateria jest która. To jest najgorsze. O, tu są dwa. Tu są obaj. E, ech. Najgorsze jest to, że nie mogę patrzeć na drzwi, a mam drzwi jeszcze za sobą. Uuu! Dobra, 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 dobra. Proszę, aby się moc nie skończyła. Nie! <laughs> O, brawo! To jest fajny koncept, kurczę. Aby zrobili tego więcej. Niedługo Overwatch zastąpi wszystkie gry, jakie są. Jeszcze niech zrobię takie scare jumpy, albo jumpscary, nie pamiętam, jak się mówi. Jeszcze niech zrobię takie jumpscary albo scare jumpy z, z takim bastionem, który wychodzi, łe, robi takie łe. Ja chcę być zamrożony. Proszę. Let's go. Zobaczmy, jak sobie Konrad Max poprawi, po, potra-, ten. Albo patrzy na drzwi, albo kamery. Dokładnie tak to działa. Albo się patrzy na drzwi, albo na kamery. Dobra, zobaczmy. Chcę po prostu... No chcę być animatronikiem, który naprawdę ma szansę kogoś zabić. Przepraszam za to pykanie, ale jestem w serwerze w tym, w pokoju. O, o, widzę, że ktoś tu ogarnął już. O. Ojej, je, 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 je. Dobra, uwolniliśmy się. Czyli teraz jedyne, co trzeba zrobić, to się zakraść i go pieprznąć w twarz. Ech. Ech. Dobra.
No, śmiechu, żegnaj. <laughs> Tutaj Mei zasuwa, tu sprawdza kamery. On wie, że ja tutaj jestem gotowy, żeby go walnąć. A, <laughs> patrzcie, jak się cwaniaczy. Uuu. Dobra, czyli będę musiał szybko podbiec. Nie, <laughs> on się boi. Dobra, może go z drugiej strony zajść. Ej, z drugiej strony może go obejść. Nie wiem, jak to zrobić. Eee, na pewno nie z tej strony. Widać, trzeba oszczędzać baterię, bo to się kiedyś kończy ta moc. O, ty cwany, jeszcze mi haj zrobił. Dobra, zróbmy tak. O nie, kolejny ginie. Eee, a ja! Pu, nie! <laughs> Jeszcze mi haj powiedział! Cwaniak! To jest cwaniak! Dobra, nie. Trzeba tutaj mądrze z tym podejść. No czekajcie. Ała. Co mnie zabija? Co mnie zabiło? Co to miało znaczyć? A, czemu mnie to zabija? Co? No, fajnie, dzięki. Jeszcze mi pomachał skubany. Dobra, zrobię to jako oddzielny odcinek. Kolejne e, game mody pojawią się w kolejnych odcinkach. Mam jeszcze dwa fajne game mody przygotowane. Um, trzymajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z game modów. A, nie zapominajcie jeszcze o linku w opisie, e, do, w którym macie Discorda, możecie sobie wbić. Będziemy od czasu do czasu robić właśnie takie gierki. Możecie być w kolejnym odcinku, gdzie z ludźmi gramy sobie w właśnie customowe gierki. Niektóre gierki nagrywam, więc e, będę robił tego więcej. Mam nadzieję przynajmniej po przeprowadzce, e, która się zbliża. E, no i to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu. Bye!